Siema, Daro z tej strony. Słuchajcie, ale tutaj są jaja niesamowite. Miał skończyć się event, tutaj jeżeli chodzi o Westland, Jack Event, e, o osiemnastej dzisiaj e, mieliśmy dostać nagrody, mieliśmy dostać tutaj, jeżeli chodzi za pozycję rangi klanu, e, za wykorzystane karty dodatkowe tutaj żetony, tak okazuje się, że tutaj e, po prostu <laughs> dział marketingowy zrobił nam psikusa i zrobił dodatkowo takie tutaj dwudziestoczterogodzinne takie taki dodatek zrobił do dnia jutrzejszego. E, prawdopodobnie podejrzewam, że to jest spowodowane tym, że po prostu nie mają planów na ten dzień e, i dopiero jutro będą, będzie jakiś po prostu dodatkowy event w postaci przykładowo e, budowania bazy trzystuprocentowym rabatem. Później, później dojdą nowe rajdy helikopterem, także e, z tego co wiem, a wiele tutaj już czasu już mam ten konto, że takich właśnie powtórek nie było. W każdym razie, jeżeli do tej pory mam konto prawie cztery miechy. E, tutaj ten taki dodatkowy event był, mi się wydaje, niepotrzebny, jak dziura w moście. E, ludzie mogliby sobie ten dzień odpocząć. E, e, pomyśleć sobie, jak sobie zdobyć konto po prostu dodatkowo, tak? E, pobudować sobie bazę, te, te, które mamy punkty tego samego wymienić sobie, tak? Jednak okazuje się, że to po prostu jest przedłużone. Czemu? Nie mam pojęcia. Trzeba zapytać się działu marketingowego. E, w każdym bądź razie, jeżeli chodzi o pozycję, zobaczcie, tutaj mają dosyć rangę dużą, biją się, nie wiem, czy to jest z powodu e, e, klanów spowodowane tym, prośbą klanów, że po prostu jeden chce być lepszy od drugiego, jeden ma tyle, drugi ma tyle e, i walczą po prostu o to, kto będzie miał więcej. Wydaje, że tutaj ta pozycja klanowa i tutaj, jeżeli chodzi o e, single, tak, ci, którzy mają najlepsze wyniki, jest jednoznaczne, więc mi się wydaje, że to było po prostu niepotrzebne przyciąganie tego wszystkiego, tym bardziej, że jeżeli chodzi o oferty, zobaczcie, nie ma już ofert, jeżeli chodzi o sto zapalniczek, była jeszcze dodatkowo, bo ich po prostu nie wykorzystałem. Mamy teraz dodatkowych herosów tutaj za szesnaście osiem, po prostu jest to e, śmieszne, po prostu dla mnie śmieszne jakieś takie pakiety, bo e, powinno to być tańsze, jeżeli chodzi, tym bardziej masz pięćdziesiąt za kupno nowego. Można samo to odkryć w dodatkowych kluczach, które można zdobyć w innych misjach. Wcale nie musisz tego robić za Goldeda, ani też kupować pakietu szesnaście euro, prawie siedemnaście euro płacić za to, żeby mieć przykładowo tutaj takiego, o, zobaczcie, Dekoba, na którym ja mam sto pięćdziesiąt takich puzli na dwieście pięćdziesiąt, czyli go maksuję. A dwadzieścia tutaj książek i dziesięć ka, to to powinno mi się wydaje to być, e, to jest śmieszna suma, tak. Mi się wydaje, że tutaj zamiast tutaj pięćdziesiąt to powinno być przykładowo dwieście pięćdziesiąt takiego tutaj, tak.
Jacoba, dwieście takich tutaj, jeżeli chodzi o książek zombie, i sto tysięcy kapusty, tak, czyli kasy, i to mogło wtedy kosztować szesnaście euro, a nie takie po prostu e, duże pieniądze, bo to są śmieszne dla mnie po prostu i żenada takie pakiety, bo za takie pieniądze po prostu trzy pakiety, zobaczcie, przedłużyli to, zamiast dać dodatkowe pakiety zapalniczek, dodatkowe pakiety przykładowo mm, skrzynek, czegoś innego, zegarów do upgrade'u za niższą fajną cenę, takie trzy pakiety dorzucili po prostu niczego nie warte i nie wiem komu, komu to potrzebne, tak? Bo są w ogóle niczego niepotrzebne. Może wam, ale dla mnie za taką sumę to po prostu śmiech na sali, tak? E, poza tym już wcześniejszy film, który wam puściłem, e, nie dokończyłem go, no bo znowu jak to się działo, miałem zawalony dysk S D, e, i znowu mi nie weszła całość, to nagrałem dla was filmik, a zrobiłem go czy po prostu taki pod takim tytułem, czy opłaca się kupować karty u Tonego, to te specjalne. Tu mamy pięćdziesiąt pięć kart, takich wygenerowanych losowo, kosztują szesnaście dziewięćdziesiąt, tak? Ja wam mówiłem o tym doskonale, że taki test zrobiłem i nie dokończyłem go, nie wszedł mi do końca. E, potem sprawdziłem, że jednak po prostu e, ile tych kart dostałem, to wszystko sobie zsumowałem i wyszło mi po prostu w ten sposób, że e, te szesnaście osiemdziesiąt, jeżeli płacimy za te karty, tutaj o, jeszcze raz wyjdzie tego Tonego, szesnaście dziewięćdziesiąt płacimy te karty, jest dla mnie nieopłacalne z tego powodu, że za, wracając tutaj, że za, tutaj mam taki pakiet Event Pass, za osiem euro kupujemy e, takie tutaj doładowanie, dwadzieścia pięć kart losowych, e, taki trochę rzadki, pięćset koron, sto złota, pięćdziesiąt dodatkowych kart, jeden jakiś tam bonus, e, do wszystkiego. I tutaj jeżeli chodzi o ten pakiet, przy tym pakiecie Event Pass nasze karty z trzech, czterech kart zwykłych robią się pięć, sześć, czyli, e, czyli dostajemy cztery, trzy, cztery zwykłe karty plus dwa, dwie karty, trzy karty na bonusie, tak? Czyli mamy wtedy sześć, tak? Dostajemy pięć albo sześć, tak? No i tutaj no, mówiłem wcześniej, że byłem niezadowolony, dlatego że przy tutaj poziomie trudności zamiast osiemdziesiąt pięć H P razy dwa to sto osiemdziesiąt, to jest sto dwa, tutaj gotówka też się zmienia, zamiast osiemset pięćdziesiąt dwa, zobaczcie tutaj, osiemset dwadzieścia pięć powinno być tysiąc sześćset, tysiąc sześćset pięćdziesiąt, a tutaj jest po prostu dziewięćset dziewięćdziesiąt. I na każdym hardcore nawet tutaj karty są oszukują, bo powinno być od dwudziestu do dwudziestu czterech kart, a tutaj gotówki powinno być osiemset dwadzieścia pięć razy cztery, trzy tysiące dwieście, tak, trzy tysiące trzysta powinno być gotówki, a jest tylko tysiąc sto dwadzieścia, trzy tysiące dwieście, czyli trzysta. No to mamy dwa tysiące, praktycznie mamy gotówki mniej. Mamy około czterech kart mniej.
E, I tutaj mamy około dwieście cztery H P mniej, mimo tego, że to jest instant, to jest po prostu jeszcze coś, jeszcze coś mocniejsze, mocniejszego niż medium. E, jest to po prostu hard. A hard od jedynki do poziomu czwartego to po prostu bardzo ciężkie misje, które bardzo ciężko przejść. E, trzeba po prostu mieć e, farta, mieć dobre bronie, e, być szybkim i po prostu to gwarantuje wam to, że możecie tej misji nie przeżyć. Tak, stracicie tylko zapalniczki, które normalnie kosztują piętnaście golda. cztery zapalniczki razy piętnaście to ma sześćdziesiąt golda, plus jeszcze ewentualnie dwa respawne, tak, to dwadzieścia golda, to tracicie na jednej misji, tracicie przy-, przykładowo sto golda, tak. E, dlatego wam mówiłem, że, e, to jest, e, tamten pakiet jest nieopłacalny z tego powodu, że mm, ja już dokończyłem tą misję, którą miałem, tak, i wyszło mi, e, z misji, rozumiem tak, tutaj miałem jedenaście misji, czyli jedenaście zapalniczek. Tych jedenastu zapalniczek dostałem około sześćdziesięciu kart, nie pięćdziesiąt pięć, tak jak tam jest, tak jak tutaj jest, tak. Tutaj jest pięćdziesiąt pięć kart, dostałem sześćdziesiąt, dostałem, tak, sześćdziesiąt kart, bo licząc, że jedenaście misji po pięć, po sześć, to masz pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, prawie sześćdziesiąt kart. I z tych sześćdziesięciu kart <clears throat> otrzymałem gratisa, oprócz innych rzeczy, trzy tysiące osiemset takich żetonów, takich tutaj monet, tak? <clears throat> Sorki. trzy tysiące osiemset, więc to mi się tutaj skumulowało i mam teraz dziewiętnaście dwieście. E, teraz przedłużyli ten event, przedłużyli o kolejny dzień. E, nie ma żadnych ofert, nie ma żadnych zapalniczek, nie ma żadnych tutaj konkretnych jakiegoś bonusów, tak? Jest to po prostu masakra, jest to po prostu niepotrzebne, uważam. E, no i mówiłem wam dlatego, że jest nieopłacalny ten pakiet, bo, em, tamten pakiet kosztował przyznać się dziewięćdziesiąt, a tutaj jak zaczyna się event, tak, w danym dniu, czy przykładowo zaczął się w piątek event albo w czwartek, nie wiem kiedy tam się zaczął, nie pamiętam już, e, to dostawałeś free, dostawałeś cztery zapalniczki, tak? Tutaj, takim u Tonego jaki sklep, była taka opcja, że każda zapalniczka, mogłeś kupić każdą zapalniczkę za tysiąc takiego tutaj takiej waluty, dolarów, tak? <clears throat> Czyli miałeś drugie cztery, miałeś free, czyli miałeś osiem, tak? I do tego, kiedy wy-, mogłeś wykorzystać tutaj, o, wchodzimy w promo codes, wykorzystać kod, który wam podałem w wcześniejszych, e, filmikach i tam były linki takiej strony, <clears throat> gdzie musicie sobie wchodzić i co tydzień o szesnastej czterdzieści, e, są, e, jest darmowy kod, który możecie wykorzystać i ten kod wtedy sobie wpisujemy tutaj, wciskamy OK i tam jakiś tam gratis wyszło. I tam w jednym z kodów, który dostałem od graczy, Na, na czacie ogólnym, tak, globalnym, dostałem taki, taki kod, w którym było między innymi gratis pięć takich zapalniczek, czyli cztery plus cztery jest osiem, plus pięć trzynaście, to jest trzynaście misji, a ja zrobiłem ze swoich tutaj zapalniczek zrobiłem jedenaście misji, wyszło mi sześćdziesiąt kart i trzy tysiące osiemset. Więc jeżeli ktoś z Was <clears throat> był przykładowo i taki pakiet kupywał u Tonego za te szesnaście dziewięćdziesiąt, tak, wyszło mu pięćdziesiąt pięć kart, ale wyszło mu oficjalnie więcej mu wyszło takich nagród, czyli takich tutaj paczek, takich tutaj jak gdyby e, takich kubełków takich, tak, przykładowo, można tak powiedzieć, tak, czy opakowań, tak, wyszło mu tych punktów więcej, tak, niż mi trzy tysiące osiemset, tak, mogło być więcej, mogło być mniej. E, proszę po prostu o to, żeby mi przesłał e, taką wiadomość e, w komentarzu pod filmikiem i tam wtedy sobie przeczytam to wszystko, jak to wszystko wynosi. Jeżeli ma jakiś filmik jest, może mi go przesłać. Ja w miarę możliwości go udostępnię, ewentualnie w następnym filmiku, jak będzie, e, to po prostu opowiem Wam o tym, czy to się taki e, opłaca i czy po prostu ten pakiet, który robimy przykładowo za, za euro, wychodzi więcej od tego pakietu, który ja dostałem, mówiąc szczerze, za free. Jak dostałem za free trzynaście tych, a zrobiłem jedenaście misji i dostałem sześćdziesiąt kart, nie pięćdziesiąt pięć, dostałem pięćdziesiąt jeszcze pięć free dostałem, a nawet może więcej, bo nie wiem, tych kart było, ich choć nie liczyłem. Wyszło mi trzy tysiące osiemset monet. Może wam wyszło mniej, może wam wyszło więcej. Jeżeli więcej, jest fajnie, ale czy to się opłaca wydawać szesnaście, prawie siedemnaście euro za trzy tysiące osiemset przykładowo takich monet, czy cztery tysiące, nie mam pojęcia i wam tego po prostu nie powiem. Tak, musicie sami zobaczyć, e, sami stwierdzić, czy to wam się opłaca. Jeżeli was na to stać, proszę bardzo, ja uważam, że pewne rzeczy powinny być tańsze. Dział marketingowy powinien tak się się zachować jak dział marketingowy War Robots, tej samej gry MyGames, tak? Więc tutaj takie pakiety jak tutaj o, powinny być zamiast trzech pakietów, powinno być przykładowo ich dziesięć, tak? Różnego rodzaju, tak? Zapalniczki, zapalniczki przykładowo tutaj sto zapalniczek połączonych przykładowo z pakietem przykładowo sto złota, przykładowo zegarami upgrade'u, czy tam maczetami, czy tam jakimiś takimi jak tutaj jest przykładowo, była taka oferta, tak, e, żeby były dodatkowo jakieś klucze, nie klucze, to wszystko połączone, bardzo fajny pakiet, dostajesz zamiast trzech rzeczy, tak jak tutaj jest za siedemnaście euro, nie wiem, czy to jest w ogóle sens. Dostawałeś w ogóle fajne rzeczy, które mogłeś wykorzystać, e, tak, i to się lepiej opłacało. Pakiety takie, że zamiast jednego pakietu są pięć pakietów, trzy pakiety. Chcesz, kupujesz sobie przykładowo pakiet nie za szesnaście, tylko przykładowo za osiem. Drugi pakiet chcesz kupić, kupujesz za siedem, trzeci za sześć.
Czwarty, czwarty przykładowo za pięć i piąty przykładowo za cztery euro. Tak? I rzeczywiście kupił takich pięć pakietów, a nie jeden. Dział marketingowy by na tym zarobił. Tak? Ty miałbyś więcej, więcej tutaj gratisów, więcej gadżetów miałbyś, więcej tego po prostu <clears throat> do budowania bazy, do ekspienia, tak? I to było bardzo fajniejsze. I byś tak tego nie odczuł finansowo, niż tutaj kupując takie trzy oferty i musisz zastanowić, którą mogę brać. Może trzy, ale to za drogo jest, tak? I zastanawia się, co wybrać, tak? Moim zdaniem to jest jakieś wielkie jedno nieporozumienie, tak? Mimo że tutaj neguję, e, firma nie zaszła mi za kość, e, i cokolwiek złego mi nie zrobiła, ale jeżeli chodzi o ten, e, tutaj te promocje i tutaj te oferty, to po prostu śmiech na sali po prostu są i tyle. Więc tak to byłoby teraz wyglądało. Takie krótkie moje sprostowanie. Byście jakieś mieli komentarze i dowiedzieli się, ile kosztuje ten pakiet, który ktoś kupił, ewentualnie otworzył, ile tam tych monet było, jakie to były tam karty. Muszę dać mi w opisie, ja sobie tam przejrzę. Będę miał czas, to po prostu na nie odpowiem. Tak się trzymajcie, a miłej fajnej gry wam życzę. Do zobaczyska. Hej.